Odkryłam bardzo dużo utworów autorstwa niedocenianych i zapomnianych polskich kompozytorów, nie tylko Fryderyka Chopina, Henryka Wieniawskiego, których oczywiście uwielbiam i gram nawet Chopina na skrzypcach, bo też się da. Mamy tak ogromny zasób muzyki i kompozytorów, którzy po prostu mieli w pewnym momencie swojego życia mniej szczęścia, może nie spotkali odpowiednich ludzi i nie wypłynęła ich muzyka tak bardzo jak muzyka Chopina czy Wieniawskiego właśnie. I te utwory są naprawdę wspaniałe, w niczym nie odstępują, jeśli chodzi o poziom, o wartość artystyczną, emocjonalną. Muszę się pochwalić, że wraz z Poire Piano Trio doprowadziliśmy do wykonania utworów Franciszka Lessla i Ludomira Michała Rogowskiego w Musikverein w Wiedniu w bieżącym sezonie artystycznym. I w przyszłym sezonie również mamy cały cykl 6 koncertów w tym samym miejscu i na każdym koncercie, mamy to zapisane w umowie z Musikverein, na każdym koncercie będzie utwór polski, przynajmniej jeden, także kontynuujemy ten pomysł. Każde wsparcie jest ogromną pomocą. Dla mnie liczy się najbardziej to docenienie, że rzeczywiście to, co robię, wiem, że robię w dobrym kierunku i te informacje docierają do mnie z bardzo wielu różnych miejsc, również od publiczności po koncertach. To również jest ogromna, ogromna przyjemność być docenionym przez publikę, która wraca na te koncerty później. To jest dla nas najważniejsze i oczywiście każda forma wsparcia, tak jak ten wspaniały konkurs, jest naprawdę bardzo, bardzo ważna i z pewnością otworzy mi wiele nowych drzwi, nowych możliwości do pociągnięcia tej promocji muzyki polskiej jeszcze dalej i jeszcze częściej.
Idea konkursu zrodziła się w fundacji parę lat temu, kiedy oprócz wybitnych Polaków, dorosłych, którzy osiągnęli wielki sukces w swoich dziedzinach, w kraju i na świecie, zabrakło nam takiego elementu młodzieżowego i postanowiliśmy poszukać tych przyszłych wybitnych Polaków. Stąd nagroda Młody Promotor Polski. Rozpoczynaliśmy w trzech kategoriach: kategoria nauka, kategoria kultura i kategoria sport. Dzięki tym kategoriom pokazujemy światu, że jesteśmy wartościowi, że potrafimy wykreować się, zdobyć ogromne sukcesy w swoich zawodach, w swoich specjalnościach. I takich laureatów mamy mnóstwo. Natomiast rzeczywiście dzięki wsparciu Kancelarii Prezydenta Rzeczypospolitej, a właściwie pierwszej damy, która wzięła pod patronat ten konkurs, możemy osiągnąć dodatkowy element propagacji tego projektu na zewnątrz, po to, żeby młodzi ludzie wiedzieli, że warto jest się starać, warto pracować, bo dzięki temu mogą nie tylko dostać tytuł młodego, dzięki temu mogą osiągnąć sukces, a dzięki temu sukcesowi mogą budować siłę marki Polska.